Witajcie moi kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji. Jest to recenzja kalendarza z wydawnictwa Illuminatio Czaromarownik dwa tysiące siedemnaście. Kalend-, okładka kalendarza przedstawia się w ten oto uroczy sposób. Bardzo, bardzo mi się podoba. Jest ona twarda. Tutaj jak zwykle te, y, księżyc, panienka ma taki mięciutki, y, poblask. Jest jakby z innego rodzaju materii. Tak jak się przeciągnie palcem, to jest tak przyjemnie i sympatycznie. Jest to jubileuszowa edycja. Co zawiera? Magiczny horoskop dla wszystkich znaków zodiaku. Kalendarz księżycowy z opisem odpowiednich rytuałów i wykazem świąt magicznych. Kotu też się, widzę, podoba. No, Dziuńka, zejdź, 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 zejdź. Przydatne w praktyce magicznej informacje zebrane w formie tabel i wykresów. Zasady feng shui, starej chińskiej sztuki aranżacji wnętrz. Najnowsze ekotrendy z przepisami. Wizjonerskie artykuły zawierające moc ciekawostek ze świata magii i nieocenionych porad. Miejsce na osobiste notatki, w którym możesz zapisać swoje cenne wspomnienia i przemyślenia. Także wygląda on w ten sposób. Otwieramy naszego czaromarownika. Mamy tutaj miejsce na imię, nazwisko, adres, datę, godzinę, miejsce urodzenia i uwaga, zaczyna się inność. Znak zodiaku, ascendent, planeta, anioł urodzeniowy, kolor astralny, kamień mocy, żywioł, magiczne motto.
Wyjaśnienia oznaczeń w kalendarzu, skrócony kalendarz na dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty rok. Oprócz tego powielenie okładki papierowe, słowo od redakcji na jubileusz, tutaj stopka yy, wydawnicza, kto, gdzie i kiedy, i zaczyna się od magicznego horoskopu. I tutaj na cały rok mamy dla wszystkich znaków zodiaku horoskop. I kolejna oddzielająca strona części kalendarza. I kalendarz wygląda generalnie w ten sposób. Mamy tydzień na jednej takiej rozkładówce i przy każdym jest jakiś bardzo ciekawy artykuł. Zamień dom w magiczne miejsce. Oczywiście kalendarz ma um, zakładkę, także to jest bardzo, bardzo wygodne. Olej z nasion konopi, rytuały na pełnię księżyca, znak zodiaku wodnik. I tutaj każdy, każdy tydzień jest opatrzony, także co tydzień możecie nauczyć się czegoś nowego, innego. Są to krótkie notki, o zioła na koszmary, krótkie notki, ale niejednokrotnie, naprawdę bardzo fajne. Także idziemy, idziemy dalej. Piernik na piwie też się przyda. Kolejna magiczna strona życia. Dodatek. Jak nawiązać więź z energiami żywiołów. Urok i elegancja kart Lenormand. Bądź wiedźmą dwadzieścia cztery godziny. O, to moje motto. O, ściągacze, o, ściągacze. Że wiedźmą się jest całe życie i dwadzieścia cztery godziny na dobę. Krążenie energii w kole roku. Koło roku bardzo dobra rzecz. Słowiańscy bogowie i amulety. Także tutaj widzicie, macie artykuły. Tutaj o aniołach, oleje i magiczny niezbędnik. Skrócony kalendarz księżycowy, który jest bardzo korzystny, nowie i pełnie z godzinami, więc bardzo fajnie. Księżyc w znakach zodiaku, znaki zodiaku i główne atrybuty, wszystko w formie anioł opiekun danego dnia. Tutaj możecie magiczne zestawy, smartfony pracują na tych tych i rytuał na odmianę losu, czyli jeszcze polecamy, jeszcze coś jest na internecie. Mandale, które możecie sobie rysować i miejsce na notatki. Reklama sklepu czary mary kropka p l i seria, o której Wam zawsze mówię, że jest bardzo dobrą serią sabatów. No nie musicie zamawiać na czary mary kropka p l, możecie zamawiać w Księgarence Cud, również cała seria sabatów tam istnieje. Bardzo dobrze wydana no, no, książka i współczesna czarownica, którą również Wam polecałam. Piękna sprawa. Dobrze, także tak wygląda właśnie ten kalendarz. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Możecie go zakupić właśnie w Księgarence Cud. I co ja mogę powiedzieć? Ja co roku mam po prostu, także... Ale już się pokazał, więc Wam mówię. No, do zobaczenia, kochani. Pa, pa!